Siema misiaczki, z tej strony znowu Azazel T V, witam w kolejnym przeglądzie snapshota. Dzisiaj będzie to snapshot dwadzieścia jeden W zero sześć A, który dodaje długo oczekiwany przez graczy system nowych generacji jaskiń, e, oraz e, nową zwiększoną wysokość świata. Jest ona zwiększona teraz do trzystu dwudziestu bloków, a więc jest to, o ile się nie mylę, o sześćdziesiąt cztery bloki więcej niż poprzednio. Mogę wam to teraz zaprezentować, więc podlecę sobie tutaj do takiej tej małej platformy, którą wcześniej zrobiłem. No jak widzicie, height limit for building is trzysta dwadzieścia blocks, oczywiście pięknie trzy-, przeczytana po angielsku liczba. Oraz oprócz tego, że świat został jakby zwiększony wzwyż, został również, e, limit budowania zwiększony poniżej bedrocka, czyli poniżej zerowego poziomu, a więc teraz można też budować do poziomu minus sześćdziesiątego czwartego. Mm, dobra, przejdźmy teraz do... Aha, jeszcze zapomniałem o jednej rzeczy. Mianowicie tym, że na tym snapshocie obecnie, możliwe też, że na następnym nie będziecie mogli zagrać na swoich starych światach, przez to, że przez ten update i po prostu nową generację jakby terenu mogą zostać, on-, zostać one zniszczone, czy tam skoruptowane, jak kto woli. Dobrze, ogólnie to zacznijmy od pierwszej rzeczy, która wydaje mi się, że jest bugiem, ponieważ tak było napisane w changelogu, a mianowicie takie dziwne dziury pojawiające się w rzekach, znaczy nie w rzekach, tylko w jeziorkach. No i prowadzą one ogólnie w większości do systemów jaskiń. Akurat ta chyba nie prowadzi do niczego. Mm, tak, dokładnie. Ale w większości z nich możemy przejść do naprawdę niskich poziomów. E, ogólnie mówiąc o jaskiniach, zostały dodane jakby dwa typy. Jest to typ, który Mojang nazywa chyba jako spaghetti, czy coś w tym stylu. I jest to nic innego niż jak po prostu stary system generowania jaskiń. O, tutaj na przykład się znajduje. O, nawet się pojawiły diamenty. Mm, zobaczę w sumie na jakim poziomie. piętnastym to tak w sumie w miarę normalnie. I w sumie to nie różnią się one w zasadzie niczym, może w niektórych momentach są trochę większe od poprzednich, czyli tych sprzed update'u obecnego. No i w sumie to są one, no, ładnie mówiąc, dosyć nudne. I faktycznie jaskinie, czyli te większe, które widzieliśmy na Minecraft Live, pojawiają się nieco rzadziej, ale nadal są dosyć jakby pospolite, żebyśmy je mogli normalnie często spotykać. I co, no to jest akurat rawina, ale postaram się znaleźć taką normalną. Gdzieś przed chwilą miałem tutaj taką, o właśnie. I w ogóle ten odcinek jest nagrywany gościnnie z moimi ziomeczkami z Discorda, jeśli chcecie, możecie się przywitać.
Hejka naklejka, widzowie, Azazelka.
Cześć, z tej strony Dogo T V.
No i ogólnie to mamy teraz właśnie przykład takiej dużej jaskini. I co ciekawe, nowe bloki albo dekoracje znane jako Glow Lichen, które przedstawiałem w poprzednim snapshocie, czy tam poprzednim snapshocie dwa temu, jakbym mógł to powiedzieć, ponieważ ostatniego z bujnymi jaskiniami nie nagrywałem, z przyczyn bliżej niewyjaśnionych. I ogólnie to daje to, jak już mówiłem, bardzo ciekawego efektu, chociaż przyznaję, że mogłoby się ich generować trochę więcej. Mm, Żeby lepiej wam pokazać, dodam sobie efekt Night Vision.
No i jak widzicie, te jaskinie są wręcz gigantyczne, mają one po kilkaset bloków długości, czy tam jak to woli szerokości. Oraz jak było pokazane, możemy się na nich normalnie poruszać w łódkach, nurkować w nich, żeby dostać się do innych. Oraz czasami pojawiają się w nich magma bloki, co również dodaje ciekawego efektu oświetlenia pod wodą. Dobra, przejdę sobie jeszcze raz do trybu Spectatora. Oczywiście geody ametystowe cały czas się pojawiają. Czasami nawet jak mamy szczęście, możemy je znaleźć tak jakby wiszące, o na przykład tutaj. Możemy znaleźć w pełni praktycznie odkrytą. Oraz pojawił się dungeon, którego no niestety Mojang nie będzie zmieniał w tym update'cie, ponieważ powiedzieli, że wygląda on ładnie według nich. No niezbyt się z tym zgadzam, ale nie będziemy kwestionowali ich zdania. I e, co jakby mógł powiedzieć jeszcze o jaskiniach? A, mm, jeśli chodzi o opuszczone kopalnie, zostały one lekko zmienione, ponieważ teraz wszystkie opuszczone kopalnie, które będą się znajdowały jakby na powietrzu, czyli tak jakby zamiast latać, będą miały na sobie takie jakby filary z pniów, jakby jako taka podstawa. Wygląda to, nie powiem, że dosyć ładnie. Tak samo jak możemy również tutaj zauważyć, że jaskinia normalnie wygenerowała się na bedrocku, co wygląda no trochę mniej ciekawie i wygląda, jakby ktoś po prostu się pobawił na creative'ie. <clears throat> Ale widzimy też przez to, że jaskinie schodzą do naprawdę niskiego poziomu. Zejdźmy teraz może poziom poniżej bedrocka. O, właściwie to już na nim się teraz znajduje. I ogólnie co ciekawe, jest coś nowego, co nazywa się chyba Aquafire. I działa to w taki sposób, nie chodzi o Aquafire w sensie o ogień, tylko tak się to pisze. Coś w tym stylu, albo prędzej jakoś tak. Nie jestem pewien dokładnie, ponieważ przeczytałem to raz albo dwa. I działa to tak, że chyba od poziomu od trzydziestego do sześćdziesiątego pojawia się w jaskiniach woda. Dlatego na przykład albo od trzydziestego do sześćdziesiątego czwartego. No w sumie to chyba to samo powiedziałem. Ale widzimy, że w sumie chyba za dużo razy powtarzam, widzimy. No ale można tu zauważyć, że naprawdę woda wszędzie się pojawia, na tych takich jaskiniach niżej. No i to naprawdę by ciekawie wygląda, jakbyśmy mieli tu podróżować łódką. Oraz ogólnie to widzę, że pojawianie się rud jest bardzo zwiększone, albo tak się po prostu wydaje, no bo właściwie to jest ich masa. Przy takim przeglądzie by się przydała możliwość tego, co było na Minecraft Live, czyli świecące się rudy. No, ogólnie to też są takie jakby, można to nazwać stepy, ponieważ no tutaj mamy właśnie takie lekkie jakby, można to nazwać nawet mosty z kamienia, po których można sobie normalnie chodzić, jeśli nie mamy przy sobie łódki. No bo widać, że bardzo ona się przyda na łódce, wiadomo, że poruszamy się kilka razy szybciej niż jak na, nawet na sprincie.
No i ogólnie to wydaje mi się, że to było wszystko z tego snapshota. Jeszcze mogę kilk-, e, chwilę tutaj polatać, może się znajdzie akurat jakaś ciekawa jaskinia. O, akurat nawet trafił się chyba jakiś błąd generatora, <clears throat> bo pojawiła się taka zwykła ściana. No ale to jest nieuniknione, przecież to jest snapshot, one w sumie w zamyśle mają być zabagowane, ponieważ nie są w żaden sposób testowane. Mm, Jeśli miałbym powiedzieć, dlaczego mm, poprzednie, czy tam no jakby starsze światy sprzed wersji dwadzieścia jeden W zero sześć A zostały wyłączone, to chyba jest to przez to, to też chyba pisał też Mojang w w changelogu, yy, dlatego że po prostu wszystkie te jakby ten Aquifer, który właśnie daje tę wodę od poziomu trzydziestego do sześćdziesiątego czwartego, mógłby nam nawet w całości zalać całą powierzchnię świata. Nie wiem, jak to działa, no ale jeśli tak napisali, to chyba, <clears throat> przepraszam, mieli rację. No i w sumie to te jaskinie się mega wolno generują, nie wiem czemu, no może dlatego, że w sumie dosyć duży render distance jak na mojego kompa. Znaczy nie, no piętnaście to jest mało, ale mam akurat dosyć sporo programów w tle teraz otwartych. O, tu się nawet jakieś takie kolce trafiają czasami. To jest w ogóle zwykła jaskinia czy podwodna? Nie, zwykła, tylko gdzieś chyba na górze jest woda. Tak, i nawet woda jest o jeden poziom, więc to też daje fajnego efektu. Jak mamy taką jakby kapiącą wodę na, e, z góry. No, <clears throat> no, a więc ogólnie to, to było chyba wszystko na ten snapshot. <clears throat> Jeśli wam się on spodobał, możecie oczywiście zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz jeśli naprawdę wam się spodobał, możecie nawet zostawić jakiś miły komentarz, ponieważ z chęcią wpadnę na wasz kanał, jeśli też nagrywacie coś fajnego. A więc ogólnie to dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że ten snapshot wam się podobał. Do zobaczenia, cześć!
Siema.
Siemano.